Witam serdecznie całą Polskę. Dzisiaj katujemy nasz najlepszy trening, czyli nogi, ekstremalne czwórki plus łydki. Dzisiaj wyjątkowy trening, taki sam jak wczoraj przy klacie. Wszędzie korzystamy z gum. Zobaczcie, na suwnicy Schmidta mamy już gumy zaczepione z jednej i z drugiej strony. Tu zwyczajny przysiad. Maciej się dogrzewa. Mamy tutaj gumę. Zobaczcie. Tutaj mamy ekstremalne dwie pomarańczowe i dopiero będzie, ale na wyprostach też mamy gumę tutaj. Już jest zaczepiona. <laughs> Więc mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć na razie ćwiczeń. Wszędzie robimy po 5 serii, po 25 powtórzeń. Nie przesłyszeliście się. Zaczynamy właśnie ostrą jazdę. Jesteśmy po delikatnej rozgrzewce. Widzimy się za chwilę, jak już będzie z nas leciał strumieniami pot. Jesteście gotowi? Nikt z nas jeszcze nie jest gotowy, ale musimy jechać. Zobaczcie, Tomasz jedzie 25 wyprostów, może być z dropsetem. Ja jadę bez, niestety, ale muszę dać radę. Lecę.
Dawaj.
Tomasz, dawaj do 25. Zrobiłeś? Dawaj tam! Proszę Państwa, nie ma żartów. Ta guma robi taką robotę, że coś strasznego, ale o to nam właśnie chodzi i robimy to dzisiaj w obwodzie, czyli po kolei, wszędzie po 25 powtórzeń.
Dawaj.
I oczywiście takich 5 obwodów. <laughs> Wszyscy jesteśmy już prawie gotowi, musimy zaczynać. Tomasz na haku, Maciej na suwnicy, ja na wyprostach i wszędzie mamy gumę, jedziemy 25 powtórzeń. Elegancko lecimy.
Jep, jep.
Nie. Nie. Wiecie jak boli? Nie. Nie wiecie. Musicie tego doświadczyć tutaj w Citizenie. Musicie przyjechać. Ale masakra. Za chwilkę zmieniamy ćwiczenie i jedziemy dalej 25. Jesteście ciekawi, jak będzie wyglądał ten piąty obwód? Ciekawe, czy przeżyjemy. No i czas na kolejną maszynę. Zobaczcie, na haku już dawno nie robiliśmy, czas najwyższy. Lecę 25.
Jedziesz. Raz. Dwa. 3. 5. 7. 8. 9. Łyżka. Raz. Dwa. 3. 4. 5. 6. Dawaj, Karol. 7. 8. 9. Końcówa. Dawaj. 4.
Aaaa! Jak to się zapaliło? Aaaa! Strasznie się zapaliło. Odłożyłem troszeczkę niżej, będziecie musieli sobie podnieść. Poczekajcie, bo to nie wszystko jeszcze w obwodzie. Jeszcze zostały fajne rzeczy <laughs> na suwnicy. I oczywiście prawdziwe przysiady na deseczce. Wszędzie 25 razy. Ale masakra. Proszę Państwa, teraz najbardziej masakrująca seria. Robimy 25 razy na jedną stronę i na drugą stronę. Od razu tłumaczę, o co chodzi. Opieram się o gąbkę, tak jak dziewczyny. Stopy, zobaczcie, prostopadle. Idę tu, tu.
Gąbka do
Są prostopadle, prawda? To widzimy. Odbezpieczam. Przesuwam się do tyłu. Tak, żeby tu był pionowo, jak schodzę na dół. I zobaczcie. Jestem skierowany tutaj po skosie do was, tutaj, o właśnie. A później drugą stronę. I lecę.
Raz. 2.
Tak prosto, żebyś mógł poziomnicę położyć.
Kamerą to kamerę podbiła. No, 40. Dobrze idzie, idzie przyspiesz. 5.
Teraz 5.
To jest 5. Dawaj, dawaj, Karol, przyspiesz, jak nie możesz. Dobrze, 25 musi być.
Aaaa! I co teraz druga strona, tak? Poczekajcie chwilę. Tomasz, ta seria druga specjalnie dla ciebie.
Dzięki, Karol.
I dla całej waszej. A może źle powiedziałem.
Nie ma treningu dobrego bez Karola Małeckiego.
Musisz to wyciąć. Że dla niego. Dobra, i startuję drugą. Ledwo stoję, ale trzeba jechać. Zobaczcie, znowu prostopadle.
Ja tu zaczynam.
Stopy.
Nie, ty tu zaczynasz. Ty jedziesz.
Są, to widać.
Dobra.
Lecę.
No. Ja ci liczę.
Zobaczcie.
Robisz?
Tu przesuwam się do tyłu.
11. 25. 2.
I lecę. Teraz do was jestem skierowany.
4. 5. 6. 7. 8. 9. Dyszka. Raz. 2. Elegancko. 3. Nic nie leci. 4. 5. Dawaj, 15 już. Raz. Grzej, grzej.
Aaaa!
Dobrze. 3. Dawaj, końcówka. 4. 5. Pompuj je. Jeszcze 5, dawaj. Pompuj, pompuj. 4. 3. 2. Końcówa, jedziesz. Nie zatrzymuj się już. I ostatni. No.
Aaaa! Musicie spróbować tego samego. To jest nie do uwierzenia, co poczujecie. To, że powiem, że boli, to w ogóle nie oddaję tego. Przyjedziecie, sprawdzicie i powiedziecie to, co zawsze, czyli że jestem nienormalny. Dawaj, Tomasz. A ja tutaj dalej siedzę. Nie mogę stać. Chłopaki jadą. To ja muszę odpocząć jeszcze trochę, bo mam nabite tak nogi, że koniec. Druga strona tyle samo powtórzę. Stopy w drugą stronę. Stopy, bardziej odwróć lewą stopę.
Tu bardziej do tyłu. Tak. Elegancko. Zobaczcie, jak kolana rozjeżdżają się na boki. Dokładnie tak. Pompuj! Jak nie możesz, to przyspiesz. Jeden za drugi, pompuj! Do 25, ma być.
Dawaj.
Tak! Tomasz, jedziesz tam.
Tak wyglądają ludzie, którzy zrobili nogi.
Jestem już cały mokry. Ta seria na suwnicy przed chwilą, widzieliście te prostopadłe stopy. To mnie zmasakrowało, nie udawałem z tym, jak tak krzyczałem. A teraz jeszcze do pełni szczęścia, do końca obwodu brakuje przysiad na 25 powtórzeń oczywiście. Chłopaki jadą swoje, wyprosty, plus suwnica, ja jadę przysiad.
Czekamy, Karol, na ciebie.
Dobrze, Tomek.
Wszyscy równo muszę skończyć.
Ale lekkie!
Dawaj.
To jest okrzyk na rozpoczęcie.
<laughs> I lecimy. Najważniejsze, żeby nie zatrzymać ruchu nigdzie. U góry ani na dole. Nie. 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 Ale lekkie!
Dawaj.
A!
Skończyliśmy przed czasem. No, no.
Wiecie, jak pali? Bardzo pali. Pozwólcie, że zrobimy jeszcze takich 4 obwody. Pewnie się stąd wyciągamy. Ale widzimy się jeszcze później tam, gdzie robimy łydkę, przywodziciele i co? I unoszenia w przód.
Odwodzić.
I miałem wytłumaczyć dzisiaj, jak nie macie przywodzicieli, co zrobić. Ostatnio już to mówiłem na filmie. Możemy zrobić wykroki. Jedno z lepszych ćwiczeń. W momencie, kiedy przechodzimy tutaj, jest ten ruch, to przywodziciele bardzo mocno pracują. A zrobicie tak, że zrobicie to na całkiem zgiętych nogach, przejścia na zgiętych, to całkiem pracują. Pokażę wam to później, taki bonus, żebyście widzieli. <laughs> Do zobaczenia.
No Karol według BMI to ma 50 plus.
U nas jak zwykle bardzo wesoło. Chłopaki jadą tam dalej obwody, a ja postanowiłem w przerwie, ledwo stojąc, pokazać wam te nie przysiady, tylko wykroki, widzicie? Niedotlenienie i co się dzieje? Zobaczcie, biorę worek. Robię wykroki, ale nie prostuję nogi. To jest kluczowy element. Zobaczcie, tu i od razu przechodzę tu, tu, tu. Cały czas zgięte nogi. Tu, tu. Poczekajcie, jeszcze tyłem wam pokażę. I za chwilkę wasza kolej. Jedziemy! A. Teraz już będziecie wiedzieć. Takie wiadomo, że nie rozluźniamy w ogóle czwórki, a przechodząc, przywodziciel jest bardzo mocno spięty cały czas, nie rozluźniamy go. Przez to bardzo mocno pracuje. Spróbujcie zrobić takie długie serie, a kolejnego dnia przywodziciele zajechane.
Elegancko, takie kończymy. Rób, rób, rób.
Spróbujcie, a ja wracam do obwodu, a za chwilkę widzimy się dalej. Proszę Państwa, udało nam się przeżyć. Ledwo stoję już na nogach, są tak nabite. Ale oczywiście trzeba zrobić unoszenia, przywodziciele i całą resztę.
No, robimy. Dobra. Robimy w międzyczasie.
I druga noga. Liczyliście czy nie? 25 razy zrobiłem.
Oczywiście zaraz przywodziciele i wszystkie rzeczy na łydkę. W końcu po tym wszystkim mogę sobie usiąść i odpocząć. Będzie to czynny odpoczynek, ale właśnie tak lubimy. O, moje przywodziciele to uwielbiają. O tak. Za każdym razem tutaj musi dotknąć. Robimy bardzo dokładnie. Całe nogi się trzęsą, zobaczcie. Zobaczcie, jak się trzęsą. Nie udaje. O, zobaczcie. Dzisiaj pięknie popracowały. <laughs> Już to mówiłem milion razy, ale za każdym razem mają być zrobione. Ale lekkie!
Niestety wygląda mi to jednakże jest lekko.
Muszą być zrobione, co przywodziciele, bo nie dokończyłem.
Karol?
To jest nasza Celinka.
To jest nasz Karol.
Już oczywiście to wiecie.
Dzień dobry.
Celinka już boli.
Co tu się dzieje?
Aaaa!
Powiedz mi o tym.
<laughs> Aaaa!
A! Jest dobrze?
Jest bardzo dobrze.
Boli to rośnie.
No, oczywiście. Jakbyście przyszli na trening do Celiny, to byście zwariowali wszyscy razem, wzięci. Byście nie uwierzyli, co się dzieje na spinningu i na bodybarze. A tam to...
Jak robimy karolki zwłaszcza, wiesz?
O, tam też są karolki, już wiecie, wszyscy już robią karolki.
Tam też są karolki i niestety grupa się wykrusza.
<laughs>
<laughs> Od kiedy wprowadziłam karolki? <laughs>
No tak, konsultujemy to w naszej dziupli, a później przekazywane jest dalej.
Tak. Czy mogę ci się wprowadzić trochę wody?
No, bardzo chętnie.
Proszę bardzo. Na lekkim gazie pamiętaj, Karol, cały czas.
Wasze zdrówko.
Żeby się nie odwodnił.
O, Celinka zawsze o mnie dba.
Tak.
<laughs> Idziemy dalej, bo tutaj gadu gadu, a Rusy się zbroją.
A mięsień stygnie.
No. Dobra. Kądziu, ty nagrywasz cały czas?
Cały czas.
Bardzo dobrze. Maciej, dawaj. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Ustaw sobie stopy tak, jakbyś robił spięcia. Przysunąć kolanami. I cały czas pośladki są w miejscu i wciągamy na kolana. Tak, i teraz na dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Na dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. No nie robisz na dwa. Zobaczcie, no nie robi na dwa. Ma być na dwa. Raz, dwa. Teraz robi na dwa. <laughs> Na dół na raz. Ale do góry na dwa. Na dół na raz. Raz, dwa. Tak. Raz, dwa. Raz, dwa.
Myślałem, że na 2 sekundy.
Raz, dwa. Raz, dwa. Bardzo dobrze. Zobaczcie, nie udaje.
Pompuj jeszcze. Jeszcze nie boli. Nie, nie, jeszcze nie boli. Dopiero zacznie boleć. Dawaj, dawaj. I teraz przyspiesz jeden za drugim. Pompuj! Tak. Jeszcze tylko 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O! No, teraz serię uważam za zaliczoną. A teraz czas na mnie. <laughs> Poczekajcie chwilę. No i przyszedł czas na mnie. Zrobimy tutaj delikatną rozgrzewkę, w kilku seriach oczywiście. I za chwilkę robimy ośle wspięcia. A że jest nas dzisiaj czterech, to jeden będzie operatorem, a dwóch będzie u mnie na plecach. <laughs> I później będziemy się zmieniać oczywiście. O! Na dwa. Raz, dwa.
Powinny być karolki na nogi. Się trzyma do góry, drugą robi, drugą trzyma z pięciu.
I przyspieszam. Część z was powie, co to za ruchy były takie krótkie, tak? To zanim powiecie, to spróbujcie. Bo często, nie obrażam oczywiście moich widzów, ale często ci, co nie mają pojęcia, dużo mówią, zamiast coś zrobić. Sami znawcy dookoła dużo mówią. Mało jeszcze zrobili treningów, ale dużo potrafią powiedzieć. <laughs> Śmieszą mnie tacy, ale oczywiście pozdrawiam ich wszystkich. I już jesteśmy i lecimy. Dawaj, Maciej!
Grzej.
Mocno!
Dobrze.
Tak musicie robić łydki. Wtedy będą rosły.
Dawaj. Dawaj. Możesz to do...
Przyspiesz, jeden za drugim. Pompuj!
Pompuj.
Dawaj!
Dawaj. Ja zejdę i później.
Zejdź, Tomek. Pompuj jeszcze!
Dawaj, dawaj, dobij go.
Dawaj!
Jeszcze możesz.
Ej!
Wyciśnij udę. Jeszcze.
Dobrze.
Poczuł chyba to. <laughs>
Nieziemskie spalenie.
Teraz moja kolej, zobaczcie.
Jesteś Kądziu? Nie Kądziu, tylko Maciek. Maciek, sorry. No. Dawaj. Raz. Dwa. Trzy. Dobrze. 4. 5. 6. 7. 8. Bez oczka się nie obejdzie. 9. Dyszka. Raz. Dwa. Trzy. 4. 5. Dobij go! Jeszcze ciśnij. Dawaj, wyciśnij uder. Grzej, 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 Karol, jeszcze możesz.
Dobra, schodźcie. Jeden.
Schodź, schodź, schodź.
Dawaj, ty też. Aaaa!
Zrobię to.
Widzieliście, musieli od razu zejść we dwójkę, bo nie dałem. Aaaa! Tak się zapaliło, że...
Ja tu się z góry
Proszę Państwa, teraz ja jestem w roli operatora.
100 robimy.
Ćwiczy Tomasz. Na Tomaszu siedzi Maciej i Kądziu. Get fit, be fit, stay fit. <laughs> Jedziesz tam.
300 kilo żywego mięsa.
9.
Tomasz, gdzie jesteś?
Tutaj. Siemanko.
Pokaż się.
Zapal.
To ty? Jest.
Jeszcze 9 do oczka. 8.
Lecimy.
Stówę robimy. 105.
Mocno.
Jeszcze 3. 2. 1. Jest oczko. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Pompuj.
Nie! Nie! Dobra. Ty Kądziu mi się zabij tej.
Spokojnie.
Ła.
Tomasz jak?
Ja na górę poszedłem.
Ale mnie piecze, Karol. Dobrze.
Proszę Państwa, dotarliśmy do końca naszego piekielnego treningu. Zrobiliśmy wszystko tak, jak powiedzieliśmy na początku. Ten obwód składający się z 5 obwodów <laughs> był piekielny. Wszędzie po 25 powtórzeń, wszędzie na gumach, tylko przysiad był bez gum. Nogi napompowane do granic, a później łydka, widzieliście oślep spięcia, spięcia.
Siedząc, przywodziciele plus unoszenia, zrobiliśmy jeszcze spięcia stojąc, których nie nagrywaliśmy. A ja nie potrafię tego wydusić z siebie. A tu Maciej powie to za mnie, bo mi jest bardzo przykro.
Drodzy Państwo, zaczynaliście, jak widzieliście, w trójkę, skończyliśmy w dwójkę. Tomasz niestety za dużo miał pompę, krew spłynęła cała mu do mięśni i do tego mięśnia pomiędzy dwoma mięśniami nóg i niestety stracił przytomność, zabrała go karetka. Wszystko jest w porządku, natomiast no, wróci do nas na następny trening, mówi, że już się powoli zaczyna regenerować, także na pewno za tydzień będzie z nami.
Przeżył, to najważniejsze, będzie z nami, a my musimy jeszcze troszeczkę odpocząć, dlatego cię szybko kończymy i tym miłym akcentem właśnie musimy się z wami pożegnać. W czwartek widzimy się, kiedy kręcimy kolejny odcinek, ale lekkie. Będą to piekielne barki i oczywiście tricepsy. Ładujemy wtedy nowości, które dla was specjalnie przygotowałem. Nie uwierzycie, co się będzie działo. Jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam już niebawem. A my z Maciejem zrobiliśmy piekielny trening i oczywiście na tym to nie wszystko. Będziemy jeszcze mocno trenować. No i tym akcentem żegnamy się z wami. Maciej, elegancki trening. Elegancko. Trzymajcie się i do zobaczenia.
Następny muszę powiedzieć, że kończę redukcję.